Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w nowej serii Minecraftowej. Postanowiłem otworzyć nową serię Minecraft. Myślę, że z Minecrafta nagramy tak z 5 odcinków, z 10 i zobaczymy, jak to wam się przyjmie. Ja postanowiłem zrobić nową serię, bo Fortnite, nie ukrywając, mi się trochę znudził, dlatego grałem też często w CS-a, aż w końcu zacząłem grać w Minecrafta. Znaczy, jeszcze nie będę teraz pierwszy raz grał od 2 lat. Ostatnim razem grałem u kuzyna. To było chyba 2 miesiące temu, jakoś tak, ale to tak wiecie, sobie tam troszeczkę, nie za bardzo, więc jakby nie grałem już praktycznie od 2 lat, nic tam za bardzo już nie pamiętam. I tutaj zresetujemy taki jakiś, stworzymy po prostu nowy świat i będziemy na nim grać, więc zaczynamy. Zostawcie subika, łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. No. I no, myślę, że ta seria wam się dobrze przyjmie. Ja spróbuję coś zrobić. Graj dalej. Ty, ja nie chcę być dziewczyną, many. Dobra, walić to. <laughs> Walić to. Dobra. Tutaj wiem, że drzewo trzeba było kopać. Czekajcie. Albo coś tutaj widać na horyzoncie. Ty, co to jest? <gasps> Many! Ty! Co to jest? Sami widzieliście, ja rozpocząłem nowy świat. To nie jest jakieś ustawione nic, ty. Skąd to się tu wzięło? Nie wiem. Przysięgam, że ja nie wiem, skąd to się wzięło tu. Ale jakiś... O, tak, siekiera jest. A, bierzemy skrzynkę. Pamiętam, że to chyba się dało dać. He! Dobra, jednak jestem mądrym człowiekiem według mnie. <laughs> Każdy ma inne zdanie, nie? <laughs> Zostawcie sobie, jak wam ta seria się spodoba. Nie wiem, jak przyjmie wam się Minecraft. No nie wiem, czy przebije Forta, no bo nie ukrywając, mam widzów typu... Jest tam parę 12-13 latków, ale większość moich widzów to jest typu 9-10 lat. Więc nie wiem, jak wam się przyjmie Minecraft, ale wiem, że no, Minecraft lubi duża ilość osób, ale większość osób lubi Minecrafta tak, no, powiedzmy, że dzieci teraz wolą Fortnite'a i nie wiem, jak wam to się przyjmie, ale coś tam pamiętam jeszcze z Minecrafta, ale jak mówię, to było 2 lata temu i tak Za chwilę <laughs> spróbuję coś skraftować. Tylko już tak dobrze nie pamiętam, no ale coś spróbujemy skraftować. Wiem, że za chwilę będzie trzeba się zbierać, bo będzie noc, a ja sobie tutaj szybko coś skraftuję. I polecę już grubo, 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 polecimy. Bo za chwilę noc będzie. Ty, pozostały czas. Nie wiem, do czego to jest. W każdym bądź razie, ale trzeba to tutaj... Nie. Kurde, teraz takie pytanie, jak się robiło crafting table? Gdzie jest to? O, mam. Dobra. Może się przyda. Nie wiem, nie wiem. Tak. To się chyba miecz się robiło tak. Najpierw trzeba te patyki stworzyć. I miecz się chyba robiło tak, z tego co pamiętam, jakoś tak, że tu się... Ty, wiesz jak się robiło miecza? A, dobra, miecz się tak się łopatę robiło, dobra. Sorry widzowie. No sorki, nie? <laughs> Naprawdę, ale ja dawno ten. To po prostu dawno nie grałem w tego, no. Jakby to powiedzieć, dawno nie grałem w tego, no. Kurwa, co ja robię? Many, nie słyszeliście tego, co ja tutaj powiedziałem. <laughs> Dawno nie grałem z Minecrafta i <laughs> czuję teraz, jak to być początkującym w tą gierkę. A za chwilę trzeba jakąś owcę poszukać. Mięsko sobie zgarnąć i będziemy chatę budować. Tak fajnie, bo jakbyśmy miał jakąś mapę, gdzie ja mam swoją chatkę, ale za średnio z tym będzie, ale... To da się jakoś szybciej biegać? Tak się shiftuje. Napiszcie w kontekście, da jakoś szybciej? <gasps> Ile tych zwierząt?
Ty. Giń. Czarna owca. Ona... Pamiętam kiedyś, jak oglądałem, jeszcze były mały G-Playa i on mówi, że ta czarna owca przynosi pecha. <laughs> Ale pamiętam, no każdy chyba go ogląda, jak był mały, no. Minecraft stworzyło chyba nasze dzieciństwo. No ale <laughs> nie wiem, nie wiem. Ty, co ja zrobiłem, niestety. Gin, gin, gin. Chodź tu, krówko. E! Tun, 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 tun. Dobra, was chyba oszczędzę, albo dobra. Ja tu potrzebuję kilof, ty. Ja tak wszystko craftuję, ale... Pamiętam, że kilof się robiło chyba tak. Kurna, jak się robiło kilof? Mamy. Dobra. Mamy to. Mamy to. Mamy nasz cudny kilof. Teraz to możemy się kopać, nie? Kąpać. Czy kopać powiedział? <laughs> Nie wiem, widzowie. Ja sam już nie wiem, co ja mówię dzisiaj. Czy to zadziała, czy mi się zdaje? To mi będzie świecić? Świecić? Nie. A to było chyba w jakiejś takiej wersji, bo kiedyś u youtubera. Kiedyś jak byłem mniejszy, coś pamiętam, że coś takiego widziałem, że to świeciło. Walić to. Ładnie skopane, widzowie. Ja oglądałem ostatnio Dreama tak dla beki, bo mi się nudziło. Ja skraftowałem tą łódkę i jak ja tak bym kurwa i kurczę nie potrafił, nie? No jak tak można kraftować szybko rzeczy?
O, czemu ja cały czas się tu męczyłem, a mimo to mogłem sobie po prostu zrobić to tak. 200 IQ ja. No, dobra. Nawet tego nie komentuję. Ja potrzebuję to, co to jest. A, to można z tego, jak to się przypali z węglem i zrobi ten piecyk, z czego się robi. Dobra, nieważne. Nie pamiętam, że to się dało ten. No, o. Ty, będę bogaty. Many, będę bogaty. I co ja będę bogaty? <laughs> W końcu. <laughs> Ty, ja tutaj ledwo co widzę, nie? No nie chcę marnować moich pochodni. Ty, co wy jakby tutaj zrobić? Nie, dobra, nie, tutaj nie będę robił tego. Jeszcze jedno wykopię i chyba stąd się zbieram, bo za chwilę będzie chyba noc, ale nie wiem. A trzeba chatę już budować, bo nie wiem, jak to jest tam na dworze. Ty. <gasps> Co ja zrobiłem? Ło. Ty, jak to się robi, żebym tak nie robił już więcej. Noc się już robi. Widzowie, buduj się! Nie. Bo ja nie chcę, żeby moby mnie zabiły. Kurde. Jakąś dobrą lokalizację trzeba zrobić. Dobra, szybko, Kuba. Jesteś Dreamem od teraz. Na którym się speedowało, żeby można było szybciej biegać. Jestem Dreamem, rozumiecie to? Nie wiem, czy wy go znacie, ale może trochę z was go zna. O, tutaj taką małą szybką... Kurde, Kuba, co ty robisz? Iść. Ja wiem, że już tu potwory będą za chwilę. Chodź tu, owco. Dawaj mi to. A można z czarnej zrobić łóżko? Czy to nie ma znaczenia? Bo ja nie wiem, widzowie. Czy będę miał wtedy czarne łóżko? Będę murzynkiem Bambo.
O! Kurde, się wystraszyłem, many, nie rób tak, kurde. Jak ja się... To ja się z nim nie będę klepał. Ile oni mają HP? Ty masakra, ile on ma HP? Dobrze, że tylko jeden. Się wystraszyłem, widzowie. O dawno się tak nie wystraszyłem. Ale żeby w Minecrafcie się tak moba wystraszyć. Nie mów, że mi się skończyło. Ja się przestraszyłem. Czy to było to? To było to. Ty, bo ja muszę dokończyć dom, bo mi nie stanie za chwilę drewna, jak tak będę dalej się obijał. Many. Dobra. Mamy to chyba prawie. Bez dachu na razie będzie w pierwszej części. Bo jest to noc, a ja nie mam jak łóżko za bardzo zrobić, a nie chcę. Spotkam za chwilę tego. Creepery mnie bardzo denerwują. O nie, te Enderman? Enderman, no chyba on się tak nazywa. Mnie denerwuje z tym, z szkieletem, bo ten zombie to jeszcze pół biedy, bo z zombie tak dużo możesz przed nimi... Właśnie o tym gnoju małym mówiłem. Ła! E! E! Właśnie o tym gnojku wam mówię cały czas. O. Przyda się. Ty mnie biłeś, nie? Giniesz, Mendo. Połamię cię. Tak jak patyczaka. Nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Ile ty masz HP? To nieźle. Dobrze, że wszystko mam blisko spawna. Dobrze, że miałem tyle IQ, żeby to tutaj zrobić, bo tak to bym się tego nie znalazł już.
Ej, ile was tu jest, many? Creeper, zostaw mnie. Co to? E! Tak się nie robi, tak? Dobra, widzowie, <laughs> więc ja bym się chciał z wami pożegnać tutaj. Ładnie, wszystko pięknie. Ale bym was pacnął tutaj. Chodź tu, zombie! Dobra, <laughs> nieważne. O, tutaj, żeby było ładniej. Żeby to się nam zombie nie respiły. Więc to było na tyle w dzisiejszej serii z Minecrafta. Myślę, że na razie pierwszy odcinek wam się spodobał. Myślę, że jakoś go dobrze odbierzecie. Więc to było na tyle. Na razie i pa. Nara!